Cześć! Dzisiaj chcę Ci pokazać nowość, która została wprowadzona w Webpack 5, a która pozwala na tworzenie tak zwanych mikrofrontendów, czyli osobnych aplikacji, które następnie łączymy w jednej, tej głównej. To, o czym mam zamiar powiedzieć dzisiaj, to jest tak zwany Module Federation. Zanim pokażę Ci, jak stworzyć przy pomocy tego pluginu dwie aplikacje, które następnie połączymy w jedno, tu przygotowałem taki przykładowy kod. Będzie oparty to o React i tutaj nie korzystałem standardowo, jak zwyczaj to robię, z Create React Appa, natomiast napisałem własną konfigurację. Dlaczego? Ponieważ będziemy musieli za chwilę zmodyfikować tę konfigurację Webpacka po to właśnie, żeby dodać ten plugin Module Federation. No i jakby nie ma tej możliwości w Create React Appie. Oczywiście są rozwiązania, które pozwalają na to, natomiast one jeszcze z tego, co patrzyłem, mają problemy z Webpackiem 5 i nie wszystkie jeszcze weszły, nie wspierają tej najnowszej wersji Create React Appa, która już jakby wspiera też Webpack 5. Więc tutaj zrobiłem naprawdę minimalny config, który uruchamia aplikację, więc zaczynając od naszej głównej aplikacji, ona będzie na porcie 3001. Do parsowania tych wszystkich plików skorzystałem tutaj z SWC, jest szybszy niż Babel, no i HTML Webpack plugin po to, żeby coś się wyświetlało. I podobnie dla aplikacji, tutaj będzie to nasza, będziemy mapę wyświetlać. Tutaj jest tak samo SWC na porcie 3002. No i jakby same aplikacje też nie są duże. Tutaj mamy jako mapę mamy leafleta, bardzo jakiś podstawowy komponent. Wiadomo, tutaj się też wyświetla, a na razie w tej naszej apce głównej, do której za chwilę będziemy tą mapę ładować, mamy tylko napis, że wszystko tutaj działa. No i tak samo tutaj w przeglądarce, a na razie stan początkowy. Gdy mówimy o Module Federation, to mamy najczęściej na myśli przynajmniej dwie aplikacje: host i remote. Remote to jest ta aplikacja, która udostępnia jakieś komponenty, natomiast host będzie zbierał komponenty z jednego lub więcej remote'a i składał z tego całą aplikację. Konfigurację jakby naszej aplikacji zaczniemy właśnie od aplikacji remote, która będzie udostępniała prosty komponent map, który wyświetla po prostu właśnie mapę w leaflecie.
Ok. Więc tak, zacznijmy od Webpacka i tutaj musimy zacząć od pobrania pluginu. I tutaj nie ma problemu, ponieważ plugin od wersji 5 jest już dostarczany razem z Webpackiem. Ok. No i musimy teraz go zainicjalizować z odpowiednimi parametrami. Dobra. Więc tak, new Module Federation plugin. Tak, i tak. Po pierwsze nazwa. Za chwilę też będziemy z niej korzystać. Oprócz tego musimy podać nazwę pliku i to jest nazwa pliku, którą za chwilę będziemy właśnie korzystać, żeby móc dodać ten komponent do naszej aplikacji host. Będziemy odwoływać się do tego pliku, no i on zazwyczaj remote entry JS. Dalej mamy jakby konfigurację, co tak naprawdę chcemy udostępnić na zewnątrz, ponieważ nie musimy udostępniać wszystkiego, możemy tylko pojedyncze elementy. I tutaj jest src map. Tutaj od razu ważna uwaga, że koniecznie to musi być w ten sposób zapisane, czyli kropka slash na początku i to będzie miało znaczenie za chwilę, jak będziemy to importować w aplikacji host. Natomiast nasz komponent, który tutaj eksportujemy, musi koniecznie mieć właśnie ten export default, bo inaczej to nie zadziała. Została jeszcze jedna rzecz tutaj do skonfigurowania w Webpacku. Jest to tak zwane shared dependencies i to są zależności, które jakby są potrzebne po to, żeby uruchomić ten komponent. Więc tak, const, to sobie nazwiemy deps. Pobierzemy to z pliku package.json i nas interesują tylko te zależności produkcyjne, czyli te dependencies, i tutaj damy po prostu wszystkie. W przypadku większych aplikacji albo gdybyśmy mieli więcej komponentów i nie potrzebowalibyśmy wszystkich zależności, moglibyśmy tutaj tylko jawnie podać te, z których korzysta nasz komponent.
Tak, więc tutaj mamy ten. I jeszcze trzeba jedną rzecz zrobić, mianowicie React. Chcemy mieć tylko jedną wersję Reacta w aplikacji. Co więcej, zazwyczaj chcemy, żeby to była też jej konkretna wersja. Tak, i tak samo React DOM. Tutaj jakby nie chcemy, żeby mieć dwie biblioteki React, osobną dla hosta, osobną dla remote'a, ponieważ to spowoduje, że jakby to przestanie działać. To nie będzie działało, więc to jakby to musi być ten singleton true. Ok, więc tutaj wygląda, że wszystko jest ok. Sprawdźmy, czy działa. Ok. Ok. Ok, tutaj tego aż tak nie potrzebujemy. Więc możemy sprawdzić, czy działa to w... A, tutaj jest jeszcze źle to zapisałem, bo to ma być... My chcemy required version. Ok. Teraz przynajmniej ten warning powinien zniknąć. Ok. Sprawdźmy. No i tutaj przestał nam się wyświetlać. Dlaczego? Ponieważ nasza aplikacja nie jest w tym momencie dostosowana do tego, żeby doładowywać te komponenty. Jakby przez to, że dołożyliśmy ten plugin, to musimy też pozmieniać troszeczkę. Na szczęście to nie są duże zmiany. Po pierwsze, to musimy zamienić na Bootstrap JSX. Do tego dołożyć nowy plik index, który będzie robił tylko i wyłącznie import tego nowego pliku. Ok, i tu już widać, że wszystko działa. Co się stanęło? Jakby to dzięki temu, że tutaj jest ten import, to Webpack może wstrzymać całe ładowanie aplikacji do momentu, aż załaduje wszystkie potrzebne komponenty. Tak? Zresztą bardzo dobrze to widać, jak wejdziemy w sieć, że on tutaj ładuje wszystkie remote entry, w ogóle się pojawił, wszystkie te node modules, które my wykorzystujemy właśnie z shared i dopiero na samym końcu jest ten nasz plik bootstrap. No i tutaj widzimy, że tutaj ładnie wszystko się wyświetla. Dodatkowo w źródłach pojawił się remote entry, z którego za chwilę będziemy korzystać, żeby Zaimportować ten komponent w naszej aplikacji host. Teraz możemy skonfigurować aplikację host. No i początek jest taki sam, ponieważ musimy zaimportować plugin Module Federation, Webpack Container Federation plugin i od razu też już zaimportuję sobie zależności, bo też będziemy trzeba określić je w obiekcie shared. Dobra. New plugin. I początek jest taki sam, czyli nazwa. No i dalej, zamiast exposes, które mieliśmy w hoście, mamy jakby opcję remotes i tutaj podajemy konfigurację dla tych zewnętrznych komponentów i tutaj i ona ma taką dziwną strukturę, bo tu mamy map, dalej musimy podać jak adres, pod którym to jest dostępne, czyli w moim przypadku localhost 3002, a wraz z tym plikiem remote entry JS. No i jeszcze na sam koniec jakby same, podobnie jak przed chwilą, czyli shared. Tutaj mamy deps react singleton true required version i tutaj required version mamy deps react i podobnie potrzebujemy React DOM jako singleton true. Tak naprawdę też wiele więcej bibliotek będzie potrzebowało tego zapisu singleton true, natomiast to zależy wyłącznie od tego, z czego korzystać i tu już niestety jest metoda prób i błędów. Dobra, sprawdźmy, czy jakby sam config jest poprawny.
Tak, tutaj się wszystko przeszło. To jeszcze zanim sprawdzimy, to od razu tutaj dołożymy tą zmianę. Tab. Dołożymy nowy plik. I tutaj import. OK. I tutaj wszystko ładnie działa. Nie ma problemów. Natomiast aplikacja cały czas się jeszcze nie wyświetla, bo musimy jeszcze zrobić jedną rzecz, czyli to poprawnie zaimportować, co właśnie będę robić. Została ostatnia rzecz do zrobienia, czyli zaimportowanie naszego komponentu z remote'a i umieszczenie go w aplikacji. I tutaj skorzystamy z React Lazy, żeby to właśnie zaimportować. I tutaj trzeba uważać, jak konstruujemy tą ścieżkę, bo tak, map to jest najpierw jest klucz, który podajemy w konfiguracji dla hosta i dalej mamy nazwę, którą podawaliśmy w konfiguracji remote'a. Żeby to wyświetlić, to jeszcze dodatkowo React Suspense jakimś tam fallbackiem. Tak, React Suspense jeszcze nie jest w takiej wersji produkcyjnej. Mam nadzieję, że to się niedługo zmieni, natomiast jest to ciągle tworzone, zmieniane, jeszcze nie jest zalecane, żeby to było jako wykorzystywane produkcyjnie. Ok, wygląda, że tutaj wszystko mamy. Zobaczmy, czy działa. I nasza aplikacja się załadowała. Więc widzimy, że na przykład, że nasz React mamy runtime został raz tylko pobrany. Tutaj React tak samo. React DOM też jest jeden tylko. Tutaj są moduły związane z leafletem. Tak więc wszystko ładnie działa. Dołożyliśmy aplikację. Co więcej, możemy ją teraz modyfikować. Na przykład dołożymy jakiś dodatkowy tytuł.
Tu i teraz tak. Tutaj ładnie weszło. I tutaj tak samo. Tak więc jak widzisz, daje to nam duże możliwości. Jesteśmy w stanie w jednym miejscu tylko coś sobie pozmieniać, no i automatem to jest jakby aplikacje, z których korzystają, będą miały tą najnowszą wersję w momencie, kiedy my jakby zdeployujemy tego nowego remote'a. No i gdzie to może być wykorzystywane? No tutaj wiele zależy od aplikacji. Trzeba faktycznie znaleźć taki use case, żeby to było przydatne, no ale powiesz na przykład o InPoście, oni mają te mapki do zaznaczania, z którego paczkomatu chcesz odebrać swoją paczkę. No to myślę, że to by mogło idealnie by się wpasowało właśnie jako taki osobno mini aplikacja, która następnie jest umieszczana we wszystkich pozostałych miejscach. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. W opisie pod filmem znajdziesz dodatkowe informacje na temat samego Module Federation. Tam wkleję dodatkowe linki, jeśli Cię to interesuje, to zapraszam. Naprawdę bardzo fajny temat. Myślę, że będzie jakby rósł w popularność w tym roku i w kolejnych. No a na dzisiaj to wszystko. Ja Ci dziękuję. Cześć, na razie, hej!